W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym grupa terrorystyczna utrzymująca, iż jest w posiadaniu broni nuklearnej, szantażuje rząd Stanów Zjednoczonych. Prezydent i kongres stanowczo odrzucają warunki terrorystów. Niedługo po tym Kalifornia zmienia się w atomowe piekło. Świat z przerażeniem patrzy na przeszło pięćdziesiąt tysięcy ofiar. Federalne Biuro Śledcze rozpoczyna największe dochodzenie w swej historii. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym, po dwóch latach żmudnego śledztwa, przywódca organizacji terrorystycznej Bernie Bergson zostaje złapany. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym sąd skazuje Bernie Bergsona na śmierć. Wyrok jest prawomocny. Więzienie Bear Brook, Alabama. Godzina dwudziesta.
Idź przodem. Co się dzieje? Włącz z powrotem prąd, szybko! Bernie uciekł!
Znalazłem jakieś kluczyki.
Kogo pan obserwuje?
Nikogo. Myślisz, że kim jestem?
Teraz jestem już pewien, że jesteś prywatnym detektywem.
A ja jestem pewien, że się mylisz.
Jakieś interesujące nowiny?
Co chcesz wiedzieć?
Codzienne sprawy.
Zniknął naukowiec, jakiś świr udusił młodą kobietę i śmieciarz został pokrojony na małe kawałeczki.
Śmieciarz.
Prawdopodobnie porachunki gangów.
Codzienne sprawy.
Zniknął naukowiec.
Uduszona kobieta?
Jej ciało znaleziono wiszące na antenie telewizyjnej.
Czy powiedzieli coś jeszcze?
Nie, nic więcej nie mówili.
Muszę już iść. Masz może przypadkiem papierosa?
Niestety, nie palę.
Czekasz na taksówkę?
Zdumiewające, jak na to wpadłeś.
Mogę cię podwieźć?
Raczej nie.
Muszę już iść.
Napad na bank centralny. Hopkins, odpowiadasz za tę sprawę.
Ostrożnie! Mają zakładników.
Krawężnik sądzi, że jestem cywilem. Kazał mi spływać. To moja legitymacja F B I.
Hopkins, F B I.
Ja tu dowodzę.
F B I zleciło mi dowodzenie tym śledztwem.
Zrobię co w mojej mocy, aby panu pomóc.
Proszę mi opowiedzieć o negocjacjach.
Negocjacje utknęły w martwym punkcie. Dosłownie, właśnie zabili pierwszego zakładnika.
Czy to są profesjonaliści?
Twierdzą, że mają bombę ukrytą gdzieś w banku.
Czy to są profesjonaliści?
Twierdzą, że
Jakie są ich żądania?
chcą helikoptera z pilotem.
Dajcie mi megafon.
Tak jest.
Dzięki za pomoc. Sierżant Anderson dał mi megafon.
Hopkins, F B I. Jestem tu, żeby z wami negocjować.
Wypuśćcie zakładników!
Oszalałeś? To my tu jesteśmy od żądań!
Czego chcecie?
Chcemy helikopter!
Co nam dacie w zamian?
Jak już będziemy w helikopterze, wypuścimy zakładników!
Dobra, załatwię wam ten helikopter pod jednym warunkiem.
Jakim?
Weź mnie w zamian za zakładników.
Dobra! Kiedy helikopter wyląduje na dachu, poddasz się, a my uwolnimy zakładników.
Przyjmuję waszą propozycję.
Dobra.
Gangster chyba zgubił ten papier. To schemat bomby. Litery M R L są zaznaczone na czerwono. Znalazłem przecinacz do kabli. Bomba została rozbrojona.
Helikopter terrorystów został znaleziony na pustej parceli.
Jaka była przyczyna jej śmierci?
Została postrzelona w głowę.
Była torturowana?
Nie wydaje mi się, ale znalazłem parę siniaków i powierzchownych ran prawdopodobnie zadanych nożem.
Czy była już tu policja?
Właśnie odjechali, przeszukali cały teren.
Znaleźli coś?
Kompletnie nic.
Znaleźli odciski palców?
Żadnych.
A gdzie są pociski i łuski?
Zabójcy nie zostawili żadnych śladów. Wyciągnęli nawet pocisk z jej głowy.
Muszę już... Znalazłem kawałek mięsa. Zdaje się, że ta praca bardzo go zajmuje. Co to za miejsce?
Znajduje się pan w laboratorium F B I.
Co tu robicie?
Poprzez naukowe analizy pomagamy agentom F B I w ich dochodzeniach.
Może mi pan dać jakiś przykład?
Tak, mając jeden włos, jesteśmy w stanie określić wiek i płeć właściciela.
A może mi pan dać jeszcze inny przykład?
Mając strzęp materiału, możemy określić, skąd pochodzi i gdzie się znajdował.
Gdzie jest toaleta?
Jeśli panu niedobrze, to wyjście jest za panem.
Muszę już iść. Wolałbym na to nie patrzeć. Zbada to sznurowadło. Zadzwoni do mnie do biura, jak skończy.
Są dla mnie jakieś wiadomości?
Nie, nic dla ciebie nie mam.
Jakaś poczta dla mnie?
Nie, nic dla ciebie nie mam.
Jest szef?
Tak, jest w swoim biurze.
Muszę już iść. Chcę podwyżkę.
Hopkins, nie podoba mi się twoje poczucie humoru.
Nie był pan zadowolony z tego, jak postąpiłem podczas napadu na bank?
Wspaniale, Hopkins. Ale teraz lepiej zapuszkuj tych morderców.
Chyba za to zasługuję na podwyżkę.
Porozmawiamy o tym, jak ci mordercy będą już za kratkami.
Chciałbym przeszukać pańskie biuro, szefie.
Hopkins, nie podoba mi się twoje poczucie humoru.
Muszę już iść. To nic ważnego.
Znalazłem klucz. Co wiemy o zniknięciu naukowca?
Dwa miesiące temu tajemniczo zniknęło kilku naukowców.
Ilu naukowców zginęło?
Jak na razie pięciu.
Czy mają jakiś motyw, żeby się ukrywać?
Nie sądzę.
Muszę już iść. Nie chcę przeszkadzać jej w pracy.
Co wiemy o uduszonej kobiecie?
Nic o tym nie wiem.
Co wiemy o zniknięciu naukowca?
Dwa miesiące.
Co o tym myślisz?
Za każdym razem, kiedy naukowiec znikał, prowadził auto. Znajdowaliśmy puste auto z otwartymi drzwiami i włączonymi światłami.
Znali się?
Prawdopodobnie się spotkali, ale nigdy nie pracowali ze sobą.
Jakie eksperymenty prowadzili?
Prowadzili badania genetyczne.
Co o tym myślisz?
Pewnie porwali ich kosmici. <laughs> Nie tylko żartowałam.
Dzisiejsza kolacja nadal aktualna?
Tak, ale u mnie.
Nie mogę. Nie mogę się doczekać.
Mam dla ciebie niespodziankę.
Kocham cię.
Ja ciebie też.
Muszę już iść. Są dla mnie jakieś wiadomości?
Dzwonił facet z laboratorium. Masz zadzwonić do niego numer pięćdziesiąt sześć dwadzieścia pięć piętnaście trzydzieści sześć.
Muszę już iść. Kto mówi?
Laboratorium F B I.
Dzwonił pan do mnie?
Tak, dzwoniłem do pana.
Zbadał pan to sznurowadło?
Tak.
Znalazł pan coś?
Sznurowadło należy do jednego z zabójców. Jest częściowo pokryte krwią zamordowanej kobiety.
Coś jeszcze?
Trochę mchu i mikroskopijne cząsteczki grzybów.
I co to panu mówi?
Zabójcy prawdopodobnie ukrywają się w jakimś lesie.
Jest nieco dziwny.
F B I, proszę pokazać dokumenty.
Hej, Hopkins! Nie poznajesz mnie?
Nie, kim jesteś?
Jestem agent Jackson.
A co ty tutaj robisz?
Wykonuję zadanie specjalne.
Po co ten kamuflaż?
W tym przebraniu na pewno nie zwrócę uwagi przestępców.
Jakie masz zadanie?
Muszę przyskrzynić faceta, który wysyła nam anonimowe listy.
E, to pewnie żart.
Raczej nie sądzę.
A macie jakichś podejrzanych?
Nie, na razie żadnych.
Rozumiem. I co jest w tych listach?
Groźby śmierci pod adresem szefa.
Muszę już iść.